Siemaneczko, za mną jest coś, co przesadzałem 3 lata temu i w tym roku pierwszy raz zbierałem owoce od tego momentu przesadzenia. To są stare morwy, około 10-letnie. No, możliwe, że już 10 lat mają. I zobaczcie, jakie są w ogóle cuda. Wzięły, popuszczały pędy, młode gałęzie od starych, tych grubych, no pni w sumie, nie? Pni. Będę musiał na wiosnę to wszystko sobie wywalić, co jest suche, a nawet nie wiem, czy tego teraz nie zrobić na jesień, póki jeszcze są liście, bo wtedy wiadomo, widać co i jak, więc lepiej jednak to moim zdaniem jesienią robić, bo widać, co rośnie, co nie, które to jest martwe, które nie, więc wszystko, co jest uliścione, zostawię, resztę wywalam. No po owocowaniu są, nie? Owoce w ogóle morwy, więc dość szybko kończą, no. Dość krótki jest czas zbioru, tak powiem. I teraz jest moment na to, by jeszcze, jak kto chce, z białej morwy pozbierać te listki, które są najmłodsze, do herbaty. Jeszcze jest taka opcja, póki są zielone oczywiście, tego typu. Nie mogą być żółte. Chociaż jak będą lekko żółtawe, to jeszcze się nic nie dzieje, ale te całkowicie żółte odradzam. Będzie prawdopodobnie herbata gorzka, a tak jeszcze się dają. No i druga rzecz jest taka, że warto teraz właśnie się wziąć za te podcinania, tak jak mówiłem, i przygotowanie ich do zimowania i w przyszłym roku owocowania. Zobaczcie. Na starym jakby odnóżu gałęzi puściło to mnóstwo młodych liści, mnóstwo młodych gałązek. Więc co, polecam próbować przesadzać starsze drzewa. I to nie bójcie się tego robić. One będą osłabione, ale im większą bryłę korzeniową zbierzemy i nie obsypiemy tych drobnych, tych właśnie włosowatych chyba gałęzi, korzeni ziemi i nie pozwolimy wysnąć, to będą właśnie miały większą szansę się przyjąć. Da się. Do następnego. Cześć.